Siemaneczko ludziska, witam was w pierwszym motovlogu na gruzowisku. Tak zastanawialiśmy się <laughs> nad jego tematem, ale temat nadszedł sam. Jadę sobie spokojnie tym jakże pięknym i czystym Opelkiem. Przechodzimy sobie do przodu. Zgadujcie, co tu się mogło stać. Już wam pokazuję. Dziwna ta szyba, no nie? O! Jest godzina dwudziesta, trochę ciemno. Nawet już trochę bardzo ciemno. Tam jest piękny księżyc. A my musimy to naprawić. Jadę zaraz do Kamila i postaramy się to ogarnąć i wszystko zrelacjonujemy. Do zobaczenia za chwilę.
Siemaneczko, jak widać Piotrek już dotarł na miejscówę. Przedstawię wam, jak wygląda sytuacja. Generalnie rzecz biorąc, to w ogóle mieliśmy nie wrzucać żadnych filmików przez te święta, nie? No ale wypadła nam taka sytuacja, jaka wypadła, to musimy to zrobić, żeby chłopak mógł jakkolwiek te drzwi zamknąć i auto zamknąć i podstawić pod blokiem. No bo w obecnej sytuacji szyba spadła, spadł mechanizm i no, jest dupa, innymi słowy. Przy okazji opowiemy wam taką ciekawą historyjkę, co tu się w ogóle stało. Eee, powiem tak, z mojej winy Piotrek zbił sobie tą szybę i przy okazji zdezolował schowek, bo była taka sytuacja, że robiliśmy tam przeprowadzkę, generalnie nie, byliśmy chyba po ośmiu albo dziewięciu godzinach latania na szóste piętro w tej i we w te i Piotrek stwierdził, że nie jest w stanie już zaparkować Opla. Dał mi do zaparkowania. Jak parkowałem, straciłem się nawet nie wiem kiedy.
<laughs> A to można nawet pokazać, coś ty zrobił, ten czyściutki tył w Opelku.
No, straci- straciłem się na chwileczkę za kółkiem i cofając przyjebałem o inne auto. Generalnie rzecz biorąc, w tamtym aucie jedyne uszkodzenie, jakie wyszło, to wgięty kawałek, jak są te odblaski w zderzaku, to wgięty plastikowy kawałek z tym odblaskiem. No właścici- właściciel chciał to wziąć na ubezpieczalnię, więc wiadomo, wzięliśmy to na ubezpieczalnię. Piotrek wkurwił się tak, że walnął drzwiami z taką siłą, że zbiła się szyba. I nie tylko zbiła się szyba, ale skrzywił się też cały mechanizm podnoszenia szyby. I teraz jest taki problemik, że ta szyba czasami sobie lubi spaść. Więc musimy to zrobić. Dobra, bierzemy się do działania. Okay, najpierw sobie obczaimy, jakie tu są śrubeczki. Poświeć mi tam.
Na dole są trzy. O, rdza.
Trzy, trzy krzyżaki. Dobra, jesteśmy zbyt, jesteśmy zbyt biedni. No krzyżaki to się to płaskim odkręci.
Oczywiście naszym jedynym światłem to jest kamerka z telefonu, więc musimy sobie też służyć się nią do przyświecenia.
Nie, nie pytajcie, nie oceniajcie, zrozumcie. To, to jest Torx. I tam też jest Torx. Czy ja mam Torxa trzydzieści? O, to jest pytanie. Mam Torxa dwudziestkę piątkę. Nie jest, naprawdę nie jestem, nie jestem pewien, czy to nie jest trzydziestka. Nawet jak jest trzydziestka, to się tu odkręci dwudziestką piątką. W czym problem? Dobra, to jest dwudziestka piątka. To będzie na klucz ósemkę. Jak nie dojdę tam grzechotką, to będę musiał jakoś inaczej to wykminić.
Jest jeszcze przedłużka.
To nawet nie jest ósemka, to jest szóstka. Kurwa, kto to takie wymyślił? Boże święty. To jest szóstka, szóstka, nie, siódemka. Dobra. Mniejsza z tym, jaki to jest klucz. Generalnie to pogoda też nam bardzo sprzyja i mojemu słabemu krążeniu, bo aktualnie nie czuję już w ogóle palców.
Nie ma to jak naprawiać gruza w zimę, w nocy.
Bez garażu. Dobra, też może w paluchach pójdzie, bo ta grzechotka się nadaje do wyjebania na śmietnik. Taką wam dam małą poradę. Nie kupujcie grzechotki z Castoramy za dziesięć złotych, nie warto. Lepiej doinwestować w coś lepszego.
A tam dobra jest.
Kurwa. W ogóle, w ogóle kolejna taka rzecz. Jak wam stoper w drzwiach się wyrobi, to zamiast tego możecie wozić ze sobą blok betonowy do blokowania skrzydeł od bramy dwuskrzydłowej. Polecam. Jak mam tu kurwa kręcić? O, widzicie? Blok tak fajnie zablokował nam drzwi, że teraz już się nie zamykają.
Moje kurwa trzymam ręką.
Good guy Piotrek. Ogółem to jak chcecie uniknąć takich problemów, to nie zamykajcie drzwi z taką siłą, że pęka szyba.
No nie, to jest zła opcja. I także nie próbujcie jej na chama otwierać, jak przymarzło.
Jeszcze musimy pokazać schowek.
Nie. Nie, to jest niebezpieczne.
Och, dobra, boczek mamy odkręcony. Te wszystkie zawleczki są urwane.
Musisz ściągnąć to,
A właśnie, przecież...
bo tam jest śrubka, bo mój kolega dokręcił.
Właśnie. Aha, właśnie, trzeba było wyjąć jeszcze to. No zaraz tu jakąś wtyczkę ujebie. Okej.
Na chuj komu zatrzaski.
Albo na zatrzaskach, nie pamiętam już. Aha, ona się wyciąga do góry. Dobra.
To się nam fajnie wysuwa pod klameczką. I teraz tutaj była jakaś śrubka. Nie pamiętam na jaki klucz. I to jest na klucz dziesiątkę. Tylko czy my mamy przedłużkę? Mamy przedłużkę na małą grzechotkę, o dziwo.
Jest z mojego zestawu, który zawsze mam pod ręką. Bo jak to Oplem jeździć i nie mieć zestawu naprawczego?
Chyba najprostszy demontaż boczka, jaki znam. Ta śruba ma kilometr?
Tak.
Chuj, zaraz się tym zajmiemy. Damy radę bez krzyżaka? Oczywiście, że tak. Oby nie. Dobra, muszę pójść po krzyżaka. Zacząłem się już zastanawiać, co ze mną jest nie tak. Bo otworzyłem skrzynkę narzędziową i było w niej siedem płaskich śrubokrętów i jeden jedyny krzyżak. Dobra, poszło. Teraz pytanie, czy ta śrubka się odkręciła? Nie. Jak to jest śruba z, <clears throat> z nieskręconym gwintem, to pokręcę sobie tak jeszcze z trzy godzinki, a potem, po, a potem wezmę to wyrwę na chama. Zabijcie mnie. Jestem kurwa debilem. Próbowałem odkręcić ósemkę dziesiątką. To może najpierw odkręcimy sobie te łatwiejsze śrubki. Są jakie grzechy.
Zostało już tylko parę dni do końca roku, więc może do końca roku ci się uda. I gówno.
Okej, śrubę normalnie chwyta, kręci nią, tylko że śrubka kręci nam się w miejscu. Teraz co możemy z tym faktem e, zrobić? Uporaliśmy się ze śrubką w trochę inny sposób. E,
Nie, coś poleciało, coś wybuchło.
<laughs> tak jak Piotrek kazał, e, wyrwaliśmy to. <laughs> Po prostu to kurwa wyrwaliśmy. Teraz coś nas tu chyba trzymie? Albo nas kurwa nie trzymie. Okej. Powolutku, ostrożnie, żeby nie urwać kabli. Nie. Sterowanie szyb i tak jest niepotrzebne. Się na gorącym kleju przypierdoli, będzie ok. Zastanawiam się, co tutaj tak pierdolnęło. Mniejsza. Szyba chodzi góra-dół, czy nie?
Nie wiem.
To zawsze była wtyczka?
Ja nie wiem w sumie. Pierdo.
O kurwa.
Weź pauzuj radio! Coś jebło.
Och, wnioskuję, że och kurwa, Boże święty. To teraz Piotrek musiałby przytrzymać tą szybkę tak, żeby nam nie pierdolnęła. To jest, za, to jest zawsze zastanawiająca praca, bo jak ten klucz objedzie, to generalnie możemy się z szybą pożegnać. A teraz do, dochodzimy do tego kurwa momentu, gdzie łamiemy całe drzwi, ale zawleczka nie chce wejść. Turbo. Kurwa chujowo. Tak. Musimy znaleźć jakąś dźwignię lepszą. Zaraz wracam. Okej, już jestem, znalazłem parę narzędzi, które mogą być przydatne. Zaczniemy od najmniejszego narzędzia, ale to będzie bezużyteczne.
Ja nie chcę, żeby ta szyba kurwa pękła. Czekaj, przesuniemy drzwi na maksa otwarte.
O kurwa. Twardy zawodnik.
Zostają sekatory.
Zostaje gruba Berta.
Kurwa, chłopie.
<laughs>
Ty mi zaraz tym przypierdolisz.
Nie wiem, czy zauważyliście, co dzieje się z drzwiami, ale zawleczka na pewno kurwa nie wskakuje. Co nie jest dobrym sygnałem.
O.
Co dobrym sygnałem na pewno nie jest. Przydałoby się tam tu, nie wiem, trochę jakiegoś smaru, może? Bo na sucho to tak. Coś się znajdzie. Znalazłem jakieś gówno, które pachnie jak smar, wygląda jak smar, ma konsystencję jak smar, ale cieknie z tego jakaś dziwna maź. I pachnie trochę jak kredki świecowe. Mniejsza, ważne, że śliskie. Okej. Weźmiemy trochę, rozmieszamy, bo to jakieś takie...
Wygląda trochę jak cygańskie bagno, ale... A, tak jest okej. To jest profesjonal. Szmar. To jest dobrze nasmarowane.
<laughs> Jeszcze sobie prawie kamerę w oko wsadził. Dobry człowiek.
Czego się nie robi dla przyjaciół.
O, o jest.
Raczej ciężko byłoby w nią przyjebać. pięć sekund później szyba zbita. Kurwa mać. Da się?
Nie. Słyszeć wreszcie to magiczny klik.
Kurwa, wygięły się.
<laughs> Co ty gadasz? Opel silniejszy niż wygląda.
Zaczynają kończyć mi się pomysły, jak to zrobić. Bo problem jest taki, że mógłbym wyjąć tą zawleczkę, tylko potem jej kurwa nie włożę. Można spróbować. Obawiam się, że jak to przez przypadek wyjmę, to już kurwa tego nie włożę. Takie mam nieodparte wrażenie. Mogę spróbować, jeśli dobrze pamiętam, cofnąć tą zawleczkę. Szyba do góry. Szyba do dołu. Sprawdźmy to.
Albo ty...
Okej. Tylko teraz musimy jakoś zrobić, aby zawleczka owa wskoczyła w odpowiednie miejsce. Kurwa mać.
O Boże.
O nie.
O Boże.
O nie. O kurwa.
O Boże.
To żeśmy teraz odjebali. Musielibyśmy teraz to wyjebać.
Wracamy do punktu wyjścia.
To wsadzić. Nie wiem kurwa jak, ale jakoś.
Włożyłeś to?
Tak. Do wnętrza drzwi. Czy da się to wyjąć całe białe gówno?
Ja bym tego nie wyjmował.
Tak sądzisz?
Tak.
<coughs> Kurwa.
Dlaczego ona wyskoczyła? Powinna była wskoczyć po prostu na miejsce. Spróbujmy złamać sobie rękę teraz. W dziesięciu miejscach.
No.
Wciskaj śrubokręt.
No i... O kurwa. O hop. Tak to nie wejdzie.
Chuja.
Gdzie to wy...
Nie wiem. Je, poszło się jebać. Myślisz, że ta zawleczka jest potrzebna?
Tak.
Sprawdź, czy da się to wyjąć bokiem, ale nie na chama. Tak, żebym nie musiał sobie rąk łamać. Żeby to wsadzić.
Nie wyszło?
Proszę, no, była ustawiona chyba tak. A mnie to zaraz kurwa dzia... Gnie.
A gdzieś tam? Tam. Widzę ją, tam jest!
O kurwa, jest. Dobrze, teraz może troszkę ostrożniej. Okej. I ona musi być tak. Ale żeby to weszło, musi być tak. I teraz muszę sprawdzić, o ile trzeba... No i ona tak powinna była kliknąć, a kurwa nie kliknęła.
<laughs> Wyskoczyło.
Okej.
Teraz znowu łamiesz się w dziesięciu miejscach.
Och, kurwa. Okej.
Czekaj, jeszcze ten śrubok.
Okej, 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 okej. Teraz kurwa panem młotkiem.
O!
I teraz chyba trzeba ją było cofnąć. Chyba że zostawimy ją tak i sprawdzimy najpierw, czy wyskoczy.
Wyskoczy, nie pamiętasz? Jest dobrze.
Okej. Finish.
Jeszcze tylko sprawdzić.
Kurwa. What? Co się kurwa dzieje? Mm. Panie, weź pan tą kurwa bestię oplowską, uspokój. Teraz daj mi. Nie pierdol, że kurwa oba me... mechanizmy naraz spadły. Co się tu odjebało? Z tym mechanizmem, kurwa. Dobra. <laughs> Sytuacja zrobiła... Wyłączyliśmy nagrywanie, bo sytuacja zrobiła się dosyć trochę kurwa stresująca, bo dopiero teraz zauważyłem, że tutaj są zerwane nity. Takie jak tutaj powinny być. Te nity, bo Piotrkowi coś jebło i szyba nagle spadła. Te nity <laughs> tutaj puściły i cały mechanizm spadł i dlatego tamta zawleczka wypadła, bo skantowało całą szybę.
Jak rozruszaliśmy szybę i to dopiero żeśmy ogarnęli, że cały mechanizm lata i no, wpierdoliłem tutaj <laughs> jakie dwa wkręty i liczę na to, że jeżeli nie będzie ruszać za dużo tą szybą, to jakoś się to utrzyma do czasu, aż nie będziemy mogli tego przynitować z powrotem, ok? Więc teraz na szybkości musimy to poskładać, bo ja już kurwa naprawdę nie czuję nóg.
Nie tylko ty.
Zaraz będę chory, a w poniedziałek muszę iść do pracy. Jest przejebana sytuacja.
Nie wiem, jak patrzę, jak ty to przypierdalasz tymi kostkami, też mnie bolą.
Nie wiem, co tu się stało z tym plastikiem, że jest taki kurwa wygięty, ale wyjebane w niego.
Dobra, w dupie go miej.
Musieliśmy poświęcić dwa wkręty z boczku i z głośnika, żeby mechanizm szyby się trzymał.
To jest jak przeszczep narządów, kur...
No, ale teraz jakoś to się tu kurwa wkręci.
To...
Teraz betonowy stoper od bramy idealnie się przyda przy zakładaniu linki. Nigdy nie zwracam uwagi na to, w jakiej kolejności co było robione. A to już szczegół.
Zobaczcie, czy tak tylko nie robią profesjonalni ludzie.
Eee, przypominam, że z zawodu jestem mechanikiem.
<laughs> Widać.
Oj, widać. Generalnie do tego powinna być szyba spuszczona, ale nie wiem, czy chcę ją spuścić. O! Dobra. Tu jeszcze. Dobra, siedzi. Teraz musimy... Nie potrzebujesz sterowania lusterkami, nie?
Potrzebuję.
No dobra, to się już podłącz. Tak to oni. Zastanawiam się, jak długo wytrzyma moja prowizoryczna naprawa. Śmiałbym się, gdyby wytrzymała do końca kurwa życia tego auta. Gdyby część mechanizmu trzymała się po prostu siłą grawitacji na dwóch wciśniętych na chama wkrętach. Zaraz szyba kurwa z Opla wyskoczy i mnie zje. Gdzie ja dałem kurwa sterowanie szybą? Kurwo.
Z tego co kojarzę, to się dało jakoś kurwa naciągnąć bardziej, ale
Zyskać parę milimetrów.
dosyć kluczowych. A, widzisz? Wiedziałem, że coś było nie tak. No, teraz jest pięknie. Ja jestem człowiekiem, który się nigdy nie poddaje, póki nie skończy roboty. Nie wiem, gdzie zaś dałem sterowanie z szyb. <laughs> Tutaj. Jak będzie wpięte na odwrót, to już mam w to wyjebane. Okay. Nie. Tak? Chyba tak.
Mi się wydaje, że jest na odwrót. A nie, dobrze, udało ci się. Gratuluję, majster.
Dobra, kurwa, szyba naprawiona tymczasowo i być może już na zawsze.
<laughs> Jak to?
Zakładam, że Piotrkowi nic się nie będzie chciał z tym <laughs> robić, bo dopóki działa, to jest ok. Jak przestanie działać, to przyjedzie znowu do mnie.
<laughs> Żeby znowu to zrobić tak samo.
Albo już będzie wiedział, o co chodzi. A już generalnie to w sumie trójkąt się na niczym nie trzyma.
<laughs> No po co?
Zjebało. No niby na niczym się nie trzyma, ale jednak się trzyma. Dobra. Boże święty, ale masakra.
No.
Nie wiem, ile z tego nagrania zostawimy.
Pewnie nagranie będzie miało, kurwa, już chyba z czterdzieści minut.
Miało zająć to dziesięć, ale powoli.
Potnie fragmenty, które będą nadawały się, to może będzie ich z pięć minut. Więc finalnie wyjdzie trzy. No i gitara. Masz coś jeszcze?
Powiem tak, kończymy robotę, zbieramy te syfy, a Piotrek jedzie do domu. Ja idę się najebać.
I tym optymistycznym akcentem kończymy ten optymistyczne wideo z tym optymistycznym człowiekiem. Na razie.